Szybanko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. I tak, jestem przyodziany w... Dlaczego mi spodnie nie widać? Dobra. Jestem przyodziany w zbroję skaczące, buty boing i... Mam troszku tutaj rzeczy, tutaj w sumie, czekajcie, w plecaku chyba nie mam... Aha, mam tylko troszkę zapasowej zbroi, tylko tyle. Tak więc um, kierujemy się teraz na koordynaty plus 172, minus 102. E, dlaczego? Dlatego, że tam był ten e, mob spawner. E, I po prostu... Musimy się tam udać, tak? No. Jak spotkamy tyranozaura, to na szczęście dzięki moim szybkim butom możemy mogli mu spierdzielić, bo nie mam zamiaru go spotkać, znaczy jakoś się z nim tutaj. Dobrze, że one same z siebie nie atakują. Myślałem, że same z siebie będą atakować, to by było nieciekawie. Dobra. Więc tędy, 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 tędy. Dobra, tu się zmniejsza. A, i tu są kiniowcy. to gdzie było tamto? Czekajcie, to. Plus 172. To już gdzieś niedaleko tutaj w sumie. Dobra, cześć, chłopaki! Czy macie dziś jaskinie tutaj? Wybacz, że cię uderzyłem, musiałem zobaczyć czy... Tak, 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 tak. Musiałem sprawdzić, czy mnie nie zaatakujesz, nie? Dobra. Potrzebujemy coś... Tak, pozawić pochodnie. Nie, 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 potrzebujemy coś zjeść. Pochodnie wziąłem właśnie, gdybyśmy mieli wejść do kopalni. I teraz patrzcie na to. Czekajcie. ta -da! Nie macie niczego? Naprawdę żadnej jaskini, nic, żadnych fajnych książek, znaczy książek, skrzynek? Nie, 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 nie poważnie, chłopaki. Cicho. noch pain, dobra. Rough beef i mamy, uu, Dino Chestplate wypadł z tego, dwa aż, wow, spoczko. Zobaczymy czy... Nie no on mi nic nie robi, no dobra. Dobra. Idziemy tam, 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 tam do tego miejsca, gdzie są ten. gdzie jest ten o, mob spawner. To jest mob spawner tych raptorów. To też jest bardzo ciekawe, skoro to jest mob spawner raptorów. A one same z siebie mnie nie atakują, to nie wiem. Albo może to jest tak zrobione, że w pojedynkę mnie nie atakują. Haha! A jak będą no wszystkie na, kurde, kilka naraz, to będzie. O! Bierzemy go. Dobra, czekajcie 160, 70. Dy, dy wa tutaj, tutaj, ok. I tamtą stronę, nie, tamtą stronę, ok. Dam się zmniejsza, to lecimy tam jeszcze 200 kratek, ok. Zobaczymy, bo tam jest 5 skrzyny w ogóle. Wow, jaki zajebisty yy, Mob Spanner! Jeszcze takiego kurde nie widziałem. To jest super, super, po prostu super. Tak więc muszę zobaczyć, muszę zobaczyć po prostu co jest w tych skrzynkach. Mam nadzieję, że coś fajnego, proszę. Coś fajnego, nie wiem, więcej ambera albo coś. Hmm, jaskinka. Ja się po prostu z klawiatury schowałem. Jaskinia, dobra. Też na niebiesko niech będzie, nie wiem, tak mi się ustawiły kolory. Shh, Jezu, jakie to jest głośne. Tak więc, mmm, kietuszki. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Człowiek, y, człowieku ten, a tu ktoś jest, że to tak wyje. Czy to ten? Czy ty mi coś zrobisz? Przepraszam. Jak ja cię uderzę? <śmallionistra> Jakie życiowe bydle, bo nie wiem jak to nazwy. Flint and fossil. I mamy purpurowy jakiś kwiatek. Dobra. Schowajmy może sobie coś do... Plecaczka. Nie wiem, czy to nam się przyda, ale chowam się jeść, koczą się będę. Eee, dobra, i wracamy tam. Bo naprawdę, jak on by mi miał cały czas wyjść, to ja dziękuję bardzo. Nie? Dobra, idziemy tutaj, idziemy tutaj, idziemy tutaj. Zabezpieczyliśmy spawner, ale potem będzie trzeba podejść do jakiejś grupki, zobaczyć, czy ten. Dobra, mamy pięć skrzynek. W ogóle mamy tutaj ten, ten, ten stone, mossy stone brick, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. I sobie zaznaczę. Yy, Spawner. Dobra. Jak będę chciał tego stomblika czy mocy stomblika, to sobie przyjdę. Dobra. Co kryje się w skrzynce numer jeden? Nie Nieważne. Co kryje się w skrzynce numer 2? Trolololo, nic. O kurde. Co kryje się w skrzynce numer trzy? Kości, kwiatuszki, blaski. Szknię numer 4 No o Amber, dobra, spoko. Będziemy chociaż na miecza he, he. i ale jest takie gunwo. He, no nic, trudno, trudno się mówi. Mam przynajmniej dwa ambera, to sobie zrobię y, ten miecza. Hehe, he, he, z tego miecza i wam pokażę. Bo ten ma plus 6, a tamten ma plus 8, nie? Man. Albo plus 9? Czekajcie, już sam nie Dobra. Gdzie wypadałoby teraz się. Za ry! Gdzie wypadałoby się teraz udać? Może udajmy się. Du, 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 Tutaj nie. Do kanionu. Powiedziałbym, że do kanionu. One no, same mnie nie biją, chyba. Nie. Tamtego widocznie uderzyłem po prostu. I on się na mnie no że złościł się na mnie i mi to bardzo, bardzo pamiętliwy bo ja tam wszedłem dwa, trzy, trzy razy musiałem na pewno sprawdzić czy dane czy na danej kratce się spałnie, żeby nie było, że znowu w ścianę wejdę i gdzieś se zapamiętał biedaczek, że ja go uderzyłem, no jak śmiałem uderzyć Triceratopsy przecież to jest takie małe zwierzątko no takie małe zwierzątko <grym> Okej. Okay. lecimy do kniodu Uuuu. Mm. Mm. Okej okay. Kanion, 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 kanion Ja naprawdę fajnie się poruszę dzięki tym butom w sumie I tym, o mamy cię, Mamy bandę Gadają ze sobą, ale mnie nie atakują Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe Dobra kaniun, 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 Kanion, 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 kanion Kanion, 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 kanion Wihi Pęg Okej. Okay. Wow Wow, nice! Ciekawe, czy tu się generują jakieś większe kaniony, czy takie same jak w normalnym świecie węgla? Serio? Nie, nie. Żelaza może pozbieramy sobie. No i przede wszystkim Ambera, jeżeli znajdziemy, bo to bym chciał najbardziej znaleźć, tak samo jak w świecie lodu, że tak to powiem. Chciałbym znaleźć... co się nazywa IC i Cemitium, i nie wiem, takie niebieskie też złoże, które w sumie chyba jest tak samo silne, jak ten Amber, więc... Uuu, uuu, co tam jest? Czy to jest ten sam Spanner? Czy inny? Inny, proszę, inny. INNY! Ale więcej Abera, no dobra. Bo widocznie... się duża skrzynia, wow! No, dużo desek, kwiatków, tych Flint and Fossil to jest do tworzenia portali i tym podobnych rzeczy. No i Ambera trochę to też dobra. Szkoda, że to się każdy oddzielnie, jakby skupuje. O, o, już i dupa. Dobra, więc nie wiem, czy to mi tak naprawdę. Aha, bo to jest jako zapalniczka. Fuck this! Nie potrzebuję tyle tego. Po cholery mnie to. Dobra. Pyk, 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 pyk. Ile tego jeszcze mam? Trzy. No niech będzie już. E, to se schowam. Deski. No niech będą te deski, drewno, póki jeszcze mam miejsce. Amber oczywiście. Kwiatuszki. A może się przydadzą kiedyś? Czy ja wiem? I kości. No kości też wiem, że można zrobić z nich różne rzeczy, więc też sobie będziemy zbierać. A węgla nie potrzebuję. Hehe, Zostawię węgiel. Tak więc duże skrzynie. No Zostawiam. What the fuck? Ghost Amber. Dobra. Więc mamy tutaj kolejny spawner. No różowo, jej! Dobra, nie ważne. Dobra, teraz musimy tędy, ten, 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 ten. Upsa, upsa. Kolejny Kaimeny. Dobrze, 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 dobrze. Ja wiem, że scary, scary. Tak więc idziemy do portholu. Bo tak naprawdę. No tak, no mógłbym tutaj jeszcze siedzieć w tym świecie, ale. Co tu jeszcze mogę robić? Są dinozaury. Wiem, że są bardzo silne. Tak więc na pewno nie będę ich atakował sam, bo. No, bo nie jestem samobójcą. Jest trochę kwiatuszków, tak więc jest bardzo, bardzo fajnie. Wiem, że na pewno zrobimy sobie dłuższą podróż po Twilight Forest, bo, ponieważ tam jest tam jest dużo bossów, dużo takich miejsc, które można właśnie eksplorować, tak więc na pewno tam sobie e, pójdziemy. Dobra, pyk, wow, Ok. Będę musiał sobie pokombinować jeszcze z tym drugim portalem bo to jest po prostu kwestia chyba szczęścia. Po prostu muszę brać po kolei wszystkie skamieliny, jakie e, mam i, i je testować, która mi da to co chcę. Dobra. Mamy tutaj jeden ambery, kolejne ambery i jeszcze więcej amberów. Mamy łącznie 10 plus tamte, które zniknęły, więc jest tego trochę. Sprawdźmy w naszej książce, jak się robi amberowe przedmioty. O właśnie, patrzcie. 8 plus 8, kurde, a zwykły diamentowy miecz ma 7, tak więc jest mocniejszy ten miecz. No i o, i cemitium, tak, i cemitium, dobra. Z czego to się robi? Z kości. Dobrze, że mamy kości, tak się dobrze składa. Jeszcze mam kości. Ok, no to zrobimy sobie narzędzia, dobra, na pewno zrobimy sobie mieczyk. A może wykorzystam te, które takie są zbugowane. O! Oszukałem system, motherfucker. Okej, okay, pyk. Eee, łopatę? Czerwna mi łopata taka. Kilo w sobie zrobię może. A co? Pewnie szybciej kopię, skoro taki... Prehistoryczny! Prehistoryczna moc, power i w ogóle. No dobra, mamy to, mamy to. Eee. Siekierę. A właśnie, można zrobić yy, zbroję Amber? Można. O, amber helmet, amber chest plate i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to z ile, Ej, ile tego mam? Cztery. To zrobimy sobie łódki. Nie, nie będę tego marnował. Dobra. Nic. Na razie to schowam. I mamy fajny mieczyk, To sobie też schowam, to też schowam. Już muszę się tu przerzucić, dobra. Weźmy, wyrzućmy wszystko inne. Nie, tu, tu. Później sobie z tym porządek zrobię, po prostu nie chcę mi się w odcinku w tym bać, bo wiecie, to nudy. Dobra, to, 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 to. W eee, już wszystko. Pyk. No sprawdźmy, sprawdźmy ten mieczyk. Jest noc, to nie powinno być problemu. Pyk, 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 pyk. Uuu. O, mamy Chickena, ale nie, on ma 4, to jak ja zadaje 8, to. Piek. Ej, zginął. Jajko, i ten. Aha. Może to modyfikacje zmieniają, że, że tak e, dużo dropią. bo normalnie to by wydropię to albo to. A teraz wydropię to, to i to. O, mamy zombieczka, dobra, mamy zombieczka. Idealnie, idealnie. Creeper, creeper, kurwa, nienawidzę cię. Nie na. Widzę. Uuu 9 HP mu zabrałem! Nice! Dobra! Ten miecz jest teraz jak taki dobry, zenchantowany diamentowy, więc bardzo spoczko. Tak jest! Tak jest! Trzy hity i cię nie ma, becz Dobra. O, mamy jeden gunpowder w ogóle przy okazji. O, na pająka dwa hity w ogóle. Tak więc mamy jeden gunpowder to sobie będę mógł zrobić chociaż jedną część do Jetpacka I w następnym odcinku sobie go Może zrobimy jak się uda I pokombinuję trochę z tymi Portalami jeszcze Co i jak to się robi No i nic, zobaczymy czy odinstaluję tą modyfikację czy nie No jak widzicie jest trochę bugów, ale jednak modyfikacja jest fajna, więc jednak nadrabia to, eh, <laughs> nawzajem się nadrabia, nie? Dobra, zjedzmy, połóżmy się spać. Ach. Tak, tak, pamiętam to. <laughs> Nagrywam to w sumie jedno po drugie, więc, więc tak, pamiętam to, jak, jakby to było przed chwilą. Dobra, mm, ty tyk, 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 Dzięki wam wszystkim za oglądanie. To był kolejny odcinek Minecrafta na modach, który myślę, że był fajny. Myślę, że był fajny. Jeżeli Wam się jakoś podobał, klikajcie łapki w górę, bo to jest naprawdę motywacja do dalszego nagrywania. Możecie też, nie wiem, pisać co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, nie wiem, może jakieś ciekawostki na temat tej modyfikacji. Naprawdę jestem ciekawy co ktoś znajdzie. Tak więc yy, jeszcze raz dzięki i trzymajcie się i cześć. W ogóle paczeka faza. Uuuu! Kręcę się. Cześć! Wow!